Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku kilka ciekawych newsów ze świata krypto i technologii oraz krótkie podsumowanie moich aktywnych ciągle lokat na platformie Waves. To jest B K World, ja mam na imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Jeśli śledzicie mój kanał od samego początku, to dobrze wiecie, że nie jestem tutaj ani żadnym traderem, ani też osobą, która wykorzystuje jakiekolwiek magiczne sztuczki, wróżenia z fusów, czy też nie mam żadnej kryształowej kuli, jeśli chodzi o moje własne, prywatne podejmowane decyzje w stosunku do inwestycji w świecie kryptowalut. To, że kiedy, kiedyś, kilka lat temu w ogóle zainteresowałem się Bitcoinem, to jest w ogóle inna sprawa. Oczywiście cała otoczka tutaj odnośnie stanu finansów publicznych całego świata na pewno tutaj jest jednym z akceleratorów, dlaczego w ogóle zdecydowałem się przenieść część, część swoich środków właśnie do świata wirtualnego, świata krypto. Ale tak czy inaczej, tak jak widzicie, w tym momencie na wykresie Na wykresie mam tutaj wykres bitcoina, aktualna cena w, w, w okolicach czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów za jednego bitcoina. I tutaj na wykresie w tym momencie widzicie dwie średnie kroczące, zwykłe, zwykłe średnie kroczące. Jedna z nich czerwona to jest dwustu, dwustudniowa, z kolei zielona, która właśnie przebiła od dołu czerwoną, jest to z pięćdziesięciu okresów średnia krocząca z pięćdziesięciu dni. I dlaczego wam to pokazuję? Ponieważ tak jak widzicie, właśnie chwilę temu doszło do, do przebicia zielonej, czy przepraszam, doszło do przebicia czerwonej, czerwonej tutaj średniej kroczącej przez właśnie zieloną od dołu, czyli tak jak tutaj pewnie już się gdzieś też orientujecie, mamy tutaj do czynienia w tym momencie ze zjawiskiem, o którym mówi się Golden Cross, tak? Czyli jeżeli średnia przebija tutaj od dołu czerwoną, to można byłoby się spodziewać w najbliższym czasie jakichkolwiek wzrostów. Nie mówię tutaj, czy to będą wzrosty stuprocentowe, dziesięcioprocentowe, naprawdę tutaj w tym momencie dla mnie nie ma to znaczenia, ale historycznie przez wiele lat faktycznie gdzieś tutaj spoglądałem, spoglądałem na te dwie średnie i ponownie po okresie mniej więcej około trzech miesięcy, mierząc od przecięcia, czyli dead cross do, do przecięcia, które miało miejsce chwilę temu, mówimy tutaj o okresie trzech miesięcy i w końcu udało się ponownie wrócić, przebić tą właśnie średnią czerwoną przez zieloną ponownie. Oczywiście to wcale nie jest żaden wyznacznik, że za chwilę będziemy mieli wielką mega pompę, jeżeli chodzi o, o wycenę bitcoina. Oczywiście można w ten sposób zakładać, tak jak to miało historycznie miejsce choćby nawet przy poprzednim przebiciu, ale tak czy inaczej musicie wiedzieć jedno, że wcale, wcale to przebicie Golden Cross nie będzie oznaczało, że za chwilę już wybijemy, wybijemy nowe, nowe all-time high. Tak naprawdę przez najbliższy czas możemy dalej tutaj bujać się w tej konsolidacji pomiędzy tymi widełkami, które tutaj ostatnio mieliśmy. Mieliśmy, no nawet spójrzmy na sam dół, tak, dwadzieścia dziewięć trzydzieści tysięcy, a mniej więcej pięćdziesiąt dwa, więc tutaj nie zdziwiłbym się, jeżeli nagle byśmy gdzieś tutaj za chwilę wrócili ponownie do, do tej czerwonej, zaczęli ją testować ponownie, ponieważ to jest rynek, a rynek tak naprawdę tutaj będzie zrobi to, co będzie chciał. Duzi gracze będą chcieli rozegrać jak, jakikolwiek sposób na, na, na swoją mańkę, tak też, tak też zrobią. Ale z kolei patrząc z długiego, z długiego, z perspektywy długiego terminu, to tutaj oczywiście jest to gdzieś dla mnie taki wyznacznik, wyznacznik, który będzie mi pokazywał, czy faktycznie za chwilę, za chwilę oczywiście nie, nie ujmuję tego w żadne ramy czasowe, ale biorąc pod uwagę, że ciągle uważam, że jesteśmy ciągle jeszcze w hossie, plus wkraczamy w czwarty kwartał, za chwilę w czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i ja sam gdzieś tutaj spoglądam końca, końca hossy, to tutaj to pod uwagę właśnie biorę to przecięcie, jak do tego jeszcze dołożę kilka informacji z blockchain, z Glassnode'a, informacji typu, że portfele o wielkości od dziesięciu do stu tysięcy bitcoinów w ostatnim czasie, mówię tutaj o ostatnich właśnie trzech miesiącach, tak naprawdę zakumulowały potężne, dalej potężne ilości bitcoina, w granicach około sześćdziesięciu tysięcy nowych bitcoinów trafiło właśnie do, do tych portfeli. Z kolei jeśli do tego dołożymy jeszcze, że w ostatnim czasie również ze wszystkich giełd, które tutaj, z których agregowane są dane, uciekło ponad osiemdziesiąt tysięcy bitcoinów z giełd, gdzie, gdzie dokonujemy zakupów właśnie tego, tego aktywa. Jeśli do tego dołożymy nawet informacje, oczywiście to żadna wyrocznia, Michael Saylor, Saylor na pewno nie jest dla mnie żadną wyrocznią, ale na pewno nie umknęło Wam kilka dni temu również informacja, jaką Michael Saylor umieścił na Twitterze, że jego firma Micro, MicroStrategy zakupiła kolejne pięć tysięcy, pięć tysięcy bitcoinów za ponad dwieście czterdzieści milionów dolarów do, do swojego portfela, do swoich ksiąg. Tak? Aktualnie w tym momencie MicroStrategy samo, samo posiada w swoim portfelu ponad sto czternaście tysięcy bitcoinów, co daje, daje wartość ponad trzy miliardy dolarów, jeżeli chodzi o aktualną wycenę, a średni, średnia cena zakupu pojedynczego bitcoina przez MicroStrategy to dwadzieścia siedem tysięcy dolarów. I tak czy inaczej, kiedy sobie te wszystkie ja sam kropki łączę i kiedy ja również spoglądam, jeżeli chodzi, spojrzymy tutaj na okresy cykli na Bitcoinie, czy też w świecie, świecie kryptowalut, to tutaj mm, patrzę w kierunku, że faktycznie za chwilę, za chwilę możemy gdzieś tam mm, atakować, powiedzmy to A T H, czy to będzie grudzień, czy to będzie luty następnego roku, nie mam absolutnie tutaj zielonego pojęcia, obserwuję tylko, co się dzieje, dzieje na rynku i zobaczymy, co dalej. Jestem tutaj oczywiście dalej optymistą, ale z takim, z takim tutaj już znakiem ostrzegawczym, że wy, wyczekuję już gdzieś te pewny, pewien sposób końcówki, końcówki hossy. Co będzie? Zobaczymy. Wszyscy myślę, że gramy do jednej, do jednej bramki. Oby tutaj każdemu z nas los sprzyjał i zobaczymy, zobaczymy co dalej. Wiadomo, realizować zyski trzeba. Nie ma tutaj coś, co się łudzić, że, że Bitcoin będzie w najbliższym roku rósł w nieskończoność. To jest naprawdę ciężki, ciężki biznes do, do ogarnięcia, ale warto tutaj, mm, uważam, być na tym rynku, gdzieś te swoje parę złotych mieć również zainwestowane, choćby ze względu na to, co się dzieje W tradycyjnych finansach mam tutaj na myśli przynajmniej inflację w Polsce, którą niedawno usłyszeliście od GUS-u, że jest powyżej pięciu procent, a tak naprawdę po weryfikacji tego wyniku było to za, za sierpień pięć i pół procent inflacja w Polsce. Oczywiście liczona według metodologii, którą tutaj sobie nasi, nasi, nasi rządzący preferują. Ale okej, nie przedłużając, nie przedłużając tego wątku, jesteśmy optymistami, przynajmniej ja jestem optymistą, zobaczymy, co będzie. Póki co cały czas jeszcze tutaj jesteśmy w grze, jeżeli chodzi o Bitcoina. Ok, idąc dalej, z kolei Intel ogłosił oficjalnie, że pracuje nad kartą graficzną, nad kartami graficznymi, które mają konkurować właśnie tutaj z R T X-ami od Nvidii. Dokładnie mówię tutaj o modelu trzydzieści siedemdziesiąt i jak czytamy w artykule od Jacoba Ridleya, również z kartami graficznymi od czerwonych, czyli Radeon sześć tysięcy siedemset X T. Jest to, uważam, bardzo, bardzo ciekawa informacja. Czy to, czy to jest prawda, czy faktycznie tak się, tak się będzie, bo wiele tych plotek odnośnie Intela i ich pracy nad, nad swoimi G P U słyszeliśmy w ostatnich nawet dwóch latach. Zobaczymy, czy tutaj faktycznie za chwilę potwierdzi się ta informacja, ponieważ jak tutaj w tym artykule możemy przeczytać, karta graficzna właśnie w układzie, przepraszam, jeżeli chodzi o układ graficzny Alchemist, który tutaj Intel chce zaproponować do, do swoich kart graficznych, mają się pojawić już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli już nie tak wcale za długo. I tutaj spoglądam na ten temat w ten sposób, że bardzo fajnie, że pojawi się nowy gracz, oczywiście nowy w cudzysłów, gracz na rynku, który zaoferuje graczom, minerom, no wszystkim, którzy tutaj potrzebują kart graficznych do, do pracy, swoje karty graficzne, czyli tutaj będziemy mieli coraz większą konkurencję. Co ciekawe, jak tutaj czytamy w artykule, Intel się chwali, że, że karta graficzna, którą tutaj zamierzają wypuścić, będzie miała T D P na poziomie, na poziomie stokowym około sto siedemdziesiąt pięć watów, z tą samą wydaj-, wydajnością, co tutaj oferuje R T X trzydzieści siedemdziesiąt, gdzie na stokowych ustawieniach, na stokowych ustawieniach, mm, pobiera około dwieście dwadzieścia watów. Jeśli to się faktycznie uda, ta sama wydajność z tym samym poborem prądu, to chylę im czoła, bo na pewno nie będzie to, nie będzie to informacja z cyklu o, u-, udało się, to na pewno będzie grub, gruby news, jeśli faktycznie taki pobór prądu z tą samą wydajnością, jeżeli chodzi o Nvidia, uda się, uda się zrobić. Okej, nie, nie wiemy jeszcze oczywiście, bo nie ma żadnych informacji, jaka tutaj będzie wydajność tego typu karty graficznej w przydatności dla górników. Kiedy one trafią na rynek, jeśli trafią na rynek, to na pewno będę, będę chciał dążyć do tego, aby taką kartę mieć w swojej, w swojej kolekcji tutaj, aby chociaż ją przetestować. Co do cen, jeszcze tutaj nie wiadomo, wiecie jaki jest rynek, jaka jest sytuacja, jeżeli chodzi o, o karty graficzne, o układy, o procesory. Tutaj cały czas mamy niekończącą się opowieść odnośnie braku dostaw. Ten łańcuch dostaw cały czas jest zaburzony, nic tutaj się nie zmienia, a najbliższe miesiące na pewno nie, za-, nie zapowiadają się wcale, wcale lepiej. Ale tak czy inaczej, wyczekuję, wyczekuję tej premiery, jeśli tylko ona się pojawi i nie jest to, nie jest to tylko zagrywka y, intelowska, żeby trosz-, troszkę coś tutaj namieszać na rynku, żeby wprowadzić dezinformację. Czekam, czekam z niecierpliwością, z chęcią właśnie przetestuję tą kartę graficzną właśnie pod kątem przydatności dla miningu. Ale okej, przechodzę do, do głównego wątku tego odcinka. Będę musiał się tutaj na chwilę przełączyć do Chrome, ponieważ nie wiem dlaczego akurat Waves Platform nie chciał mi dzisiaj odpalić na, na przeglądarce Brave, czyli już w tym momencie widzicie na ekranach swoich ym, przeglądarkę Chrome. I co tutaj widać? Tak jak, tak jak na pewno, jeśli nie śledziliście, to oczywiście z chęcią zapraszam Was do, do obejrzenia sobie odcinków, odcinków z maja i bodajże z lipca. Dwa odcinki na ten temat już powstały. Majowy odcinek, kiedy właśnie umieszczam pierwsze swoje lokaty ze względu, ze względu właśnie na to, że jest w Polsce galopująca inflacja i nikt tutaj mi nie powie, że oszczędności nie są zjadane. Ja naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć polityków, osób, które tutaj zarządzają naszym krajem. Inflacja zjada moje oszczędności i przeciwdziałam to w różny, w różny właśnie to sposób. Między innymi zacząłem w maju testować, zacząłem testować właśnie lokaty na platformie Waves Exchange. Możecie właśnie do tych odcinków wrócić, ja Wam tutaj zostawię właśnie w rogu linki do tego, do tych odcinków, tak czy inaczej. Jeśli pa-, jeśli oglądaliście w maju odcinek, kiedy, kiedy lokuję, lokuję tutaj w L P Staking cyfrowe dolary w postaci U S D C, to tutaj, tak jak widzieliście i widzicie teraz, umieściłem tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy dolary właśnie na L P Staking i aktualnie, tak jak, tak jak widać po tych kilku miesiącach, po czterech miesiącach, mam tutaj tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem dolarów już, już na tej, na tej lokacie, na tej lokacie. Czyli mamy, mówimy tutaj o przyroście rzędu siedemdziesięciu czterech dolarów przez te cztery miesiące. Może nie jest to wiele, ale tak, tak jak widzicie, kwota też nie jest jakaś, jakaś okazała. Ponad tysiąc, tysiąc dwieście, prawie tysiąc trzysta dolarów tutaj umieściłem wtedy i aktualnie oprocentowanie wynosi osiem i pół procent. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej w tym odcinku, aktualnie inflacja w Polsce wynosi, oficjalna inflacja wynosi pięć i pół procent za, za sierpień. Jaka jest realna, to można się spodziewać tylko, myślę, że w okolicach widełkach między dziesięć a piętnaście. Wiadomo, że ta metodologia liczenia inflacji w Polsce nie jest, nie jest um, idealna, chyba w żadnym, w żadnym kraju. Tutaj, um, tutaj na pewno nie ma co ukrywać, jeśli chodzicie do sklepów, dobrze widzicie, że na pewno nie ma to nic wspólnego z tymi pięcioma procentami, które tutaj nam GUS ostatnio, ostatnio podał. Ale okej, spokojnie sobie tutaj ta lokata dalej funkcjonuje, ona jest tutaj przewidziana Na pewno do końca roku będę, będę dalej to testował, zobaczymy, jak to rośnie, ale co ciekawe, w kolei z odcinką, w odcinku lipcowym umieściłem, umieściłem lokatę na algorytm trading. Jest to lokata o bardzo dużym ryzyku, jakie tutaj zaproponowała mi platforma Waves. Oczywiście świadomie tutaj podejmując to ryzyko. Tutaj musicie wiedzieć, że ryzyko utraty pieniędzy w lokacie algorytm trading jest, jest oczywiście dużo, dużo wyższe niż na L P stakingu. Tutaj nie ma co ukrywać. Mam tutaj na myśli zmienność na rynku, mam tutaj na myśli, jak napisany jest kod, jeżeli chodzi o, o właśnie ten algorytm trading. Oczywiście tutaj ryzykuję swoje własne pieniądze i tutaj liczę się z tym ryzykiem, że któregoś dnia mogę się obudzić i, i tych środków w ogóle nie mieć. I co ciekawe, w ostatnim czasie, w ostatnich tych trzech miesięcy, kiedy, kiedy spojrzymy sobie na wykres bitcoina, kiedy mówimy o tej takiej konsolidacji, szerokiej oczywiście konsolidacji, jeżeli chodzi o aktualną wycenę bitcoina, to musicie wiedzieć, że ten algorytm, który ja tutaj sobie umieściłem, znaczy te środki, jakie tutaj umieściłem sobie w algorytmie z najwyższym możliwym ryzykiem, mam tutaj na myśli Aggressive Risk Investment sto pięćdziesiąt dwa procent w skali roku, to aktualnie ta lokata jest tak naprawdę pod kreską. Zobaczcie, czternastego lipca umieściłem tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć dolarów w postaci stablecoina U S D T, aktualnie wartość tysiąc sto sześćdziesiąt jeden, czyli mówię tutaj o osiemnastu dolarach straty w tym momencie. Oczywiście cały czas tą lokatę zamierzam również tutaj trzymać i zobaczyć, czy finalnie uda się z tego faktycznie jakiekolwiek zyski wyciągnąć, ale historycznie mogę Wam powiedzieć, że w momencie, kiedy odpaliłem tą lokatę, czyli czternastego lipca, mniej więcej w tym miejscu, gdzie, gdzie mamy ten dołek, a właśnie nawet prawie dobrze trafiłem, to jest dziewiętnasty, trzynasty, mniej więcej wtedy, a tu dokładnie jest napisane, trzy czterdzieści osiem dolara kosztowała jedna jednostka uczestnictwa właśnie w tym agresywnym, w tej agresywnej inwestycji. I z kolei już, już, nie, już chwilę później, a dosłownie w okolicach dwudziestego siódmego pod koniec lipca, mniej więcej wycena jednostkowa tej, tej lokaty wynosiła w okolicach cztery czterdzieści dolara za jedną, za jedną jednostkę U S D T L P A. I to dawało mniej więcej na tamten moment wartość, wartość tej lokaty w granicach tysiąca pięćset pięćdziesięciu dolarów, czyli tutaj w okolicach tych niecałych czterystu dolarów był widoczny zysk. Ja oczywiście tutaj zostawiłem to dalej. Można powiedzieć, że chciwość zadziałała, bo byłem sam pozytywnie tutaj zaskoczony. W ciągu dwóch tygodni taki był przyrost i gdybym tutaj był na rynku takim klasycznym akcji, to pewnie bym tą pozycję cashował, ponieważ zyski w postaci, tak szybkie zyski w postaci dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu procent mam zwyczaj, zwyczaj cashować. W tym, w tym wypadku chciwość troszkę zareagowała i skutek jak zawsze. To powiem Wam szczerze, to jest klasyczna sytuacja i od tamtego czasu, kiedy, kiedy Faktycznie wycena tego, tej lokaty była w okolicach właśnie tysiąca pięciuset dolarów. Tak naprawdę zaliczyłem sam cały zjazd w dół, całe te kolejne, mówię tutaj o sierpniu i, i połowie września. Tak naprawdę, no zobaczcie, nawet tutaj w okolicach, już Wam powiem, czy to w ogóle, nie, tego nie mogę zoomować, ale w okolicach trzydziestego pierwszego sierpnia jedna jednostka kosztowała dwadzieścia, przepraszam, dwa osiemdziesiąt osiem dolara i tutaj naprawdę było już całkiem, całkiem sporo pod kreską. Nie pamiętam dokładnie, ale chyba ta pozycja była wyceniana na plus minus równowartość około dziewięćset dolarów. Musiałbym to szybko przeliczyć, jeśli oczywiście macie ochotę, to sobie sami przeliczycie. Wtedy dwa osiemdziesiąt osiem kosztowała jedna jednostka, a ja tych jednostek mam trzysta trzydzieści osiem, a w sumie to szybko przeliczymy. Kalkulator trzysta trzydzieści osiem razy dwa osiemdziesiąt osiem dolara. Tak jak widzicie, dziewięćset siedemdziesiąt trzy dolary minus tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć, które zainwestowałem, czyli ta pozycja była już ponad dwieście dolarów pod kreską. Ale tak jak mówię, jest tutaj świadome, świadome ryzyko, jeżeli chodzi o, o tą inwestycję. Chciałem zobaczyć, jak tutaj faktycznie ten algorytm działa i muszę Wam powiedzieć, że algorytm, z tego co zauważyłem, działa bardzo słabo działa w przypadku, kiedy mówimy o konsolidacji. Widzę, że tutaj algorytm wtedy mm, skacze i do końca nie wie, jaką ma w długim terminie obrać pozycję. W momencie, kiedy mówimy o, o spadkach takich troszkę roz-, rozłożonych w czasie, jak to miało miejsce właśnie w ostatnich, w ostatnich tygodniach, to można było faktycznie zauważyć, że on sobie lepiej radził. I oczywiście ta sama sytuacja. W momencie, kiedy stabilnie tutaj ta cena, oczywiście rozłożona w czasie, wycena bitcoina rośnie, to ten algorytm sobie da, dawał całkiem, całkiem radę. W momencie, kiedy mamy konsolę, zaliczył tutaj spory zjazd, bo tak jak mówiłem, ponad dwieście dolców na tej lokacie byłem już pod kreską. Aktualnie około osiemnastu dolarów mniej niż, niż w początkach właśnie tej, tej alokacji. Co będzie dalej, zobaczymy. Oczywiście tutaj to nie jest żadna porada inwestycyjna, każdy z Was tutaj musi własnym sumptem, własnym sumptem sprawdzać, doświadczać. Ja tak naprawdę w pierwszej kolejności robię to dla siebie, sprawdzam właśnie tą platformę Waves. Platforma Waves istnieje już wiele lat. Tutaj nigdy nie miałem z nią problemów. Jest to oczywiście zdecentralizowana platforma, więc to jest dodatkowa korzyść, jeżeli chodzi o umieszczanie środków na tej platformie. Oczywiście środki wykorzystywane w algorytmie, one są umieszczane w innych protokołach, które, które dla Was w przyszłości zarobią lub też nie. Wiadomo, rynek jest brutalny i tutaj nie ma złudzeń, nic nie jest tutaj, jeżeli chodzi o inwestycje pewnego. Z kolei jeszcze na koniec, bo zapomniałem w sumie o najważniejszej rzeczy, jaką chciałem Wam dzisiaj tutaj przekazać, a mianowicie kilka dni temu odpaliłem Discord.
Discord, proszę bardzo. Serdecznie Was zapraszam do dołączania do, do grupy, na, do serwera na, na Discordzie. Tak jak widzicie, już parę osób tutaj się, kilkadziesiąt osób już się w sumie pojawiło. Fajnie tutaj zaczyna to wyglądać. Też pojawiła się osoba w postaci kolegi Hudwu, Hufdu. Ok, nick, nick, wiadomo o co, o co chodzi, młodzieńcza, młodzieńcza kreatywność. Ja tak czy inaczej serdecznie Was zapraszam właśnie do Discorda. Oczywiście zmiany na pewno tutaj w najbliższym czasie też się pojawią. Liczę też na wasze, na wasze propozycje, na wasze sugestie, co byście tutaj dodali, co byście zmienili, jeżeli chodzi o kanały, kanały kontaktowe. Mam nadzieję, że tutaj śmiało będziecie dzielili się swoimi opiniami, a czy też potrzebowali wsparcia, to również tutaj jest już sporo, spora liczba osób, która z chęcią również wa-, z Wami się podzieli swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o stricte mining, bo jest to grupa serde-, właśnie przewidziana dla osób, które zajmują się, czy też chcą się zająć miningiem. Więc tutaj znajdziecie wiele informacji na temat sprzętu, na temat puli, na temat minerów, więc serdecznie Was zapraszam do dołączania do tej grupy. Niech się, niech się dzieje. Ok, to tym razem byłoby na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym kontencie. Do zobaczenia, cześć.